Rosnące ceny nieruchomości wywołują coraz więcej obaw na świecie i o tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Witaj, Zbyszku, dzień dobry Państwu.
Mamy pierwszy bank centralny, który jest bardzo zaniepokojony wzrostem cen nieruchomości, a jest to Bank Centralny Nowej Zelandii. Bardzo ciekawa jest ta reakcja. Czy myślisz, że to jest początek czegoś nowego?
Żeby sprostować, Bank Centralny Nowej Zelandii, czyli RBNZ, sam w sobie niespecjalnie chciał dotykać tego tematu, ale został zmuszony przez rząd, który nakłada mandat, jakby ustanawia mandat, czyli ustanawia cel tego, czym powinien się zajmować bank centralny. Więc bank centralny dość mocno oponował przeciwko tej zmianie, natomiast mimo wszystko rząd poszedł w tym kierunku. Dlaczego? Dlatego, że ceny nieruchomości w ogóle w Nowej Zelandii są problemem. Rosną od wielu lat dość dynamicznie. No, oczywiście była pewnego rodzaju pauza wywołana pandemią, ale ogólnie rzecz biorąc tendencja była wzrostowa i one w relacji do zarobków ludności w największych miastach Nowej Zelandii są wysokie, ze względu na to, że no tam te obszary aglomeracji dają dość mało możliwości na rozwój miast i te atrakcyjne lokalizacje są po prostu na wagę złota, tak można powiedzieć. Więc jakby problem był już od dawna, no a teraz mamy sytuację, kiedy polityka pieniężna na świecie odpowiedziała na pandemię w sposób, który jakby w skali, której jeszcze nie widzieliśmy, czyli mamy wszędzie praktycznie zerowe stopy procentowe. No a oczywiście jeśli mamy zerową stopę procentową, to nawet jeśli dorzucimy sobie marżę banku i opłaty, to kredyt hipoteczny staje się bardzo tani. I teraz wiadomo, że to jest tak, że najbardziej takim kredytem posiłkować się mogą i chętnie banki takim osobom tego kredytu udzielają, a takie osoby mają większą skłonność do brania na siebie ryzyka. Są to osoby, które mają dość wysokie aktywa. Nie są to raczej osoby, które potrzebują tego pierwszego mieszkania, ale raczej mają dość wysokie aktywa i po prostu myślą o tym, żeby swoje pieniądze ulokować atrakcyjnie, więc w pewnym sensie lewarują się kredytem, tak? Biorą, na przykład mają 50% oszczędności, 50% biorą kredyt hipoteczny po bardzo niskim koszcie, kupują takie mieszkanie. Czy ono jest później wynajęte, czy nie, to jest inna historia. W Polsce też mamy taką, to dość daleko posunięte. I to powoduje to, że te ceny nieruchomości mocno rosną. Tak? No jakby rząd, widząc to, wyszedł z propozycją do banku centralnego, żeby należy to uwzględnić. Jakby to nie zostało w jakiś sposób, no nie wiem, wplecione w jakiś algorytm, tak, że można byłoby sobie powiedzieć, że teraz mamy nowy cel inflacyjny, który ma x procent obejmować ceny nieruchomości. Tak to nie zostało ujęte, więc zobaczymy w praktyce, jak RBNZ będzie faktycznie się do tego odnosił, no ale jakby staje się to oczywiste, że podejmując kolejne decyzje, nie będzie mógł tak powiedzieć, że no nie wiem, perspektywy wzrostu są niepewne, inflacja jest niska, więc dalej zwiększamy luzowanie ilościowe, czyli dodruk, lub nie wiem, jeszcze obniżamy stopy procentowe, gdy na przykład ceny nieruchomości będą rosły 20% w skali roku, tak?
Właśnie.
Bo wtedy rząd zapuka i powie, no słuchajcie, ale no przecież daliśmy wam nowy mandat, a wy jeszcze idziecie w kierunku przeciwnym do tego, co powinniście robić.
Właśnie, bo ja chciałem przy okazji przypomnieć, że Bank Centralny Nowej Zelandii był pierwszym bankiem na świecie, który wprowadził politykę celu inflacyjnego. I to było bardzo korzystne dla tego kraju, w którym wówczas była bardzo wysoka inflacja, przekraczająca nawet 20%. Czy myślisz, że obecne działania Banku Nowej Zelandii mogą przynieść jakieś pozytywne konsekwencje, czy też oni będą przegrani poprzez to, że chcą uzdrowić swoją gospodarkę, wyrwać się z tego absurdu drukowania pieniędzy na całym świecie?
No więc właśnie, to będzie bardzo ciekawy case, niewątpliwie. Ogólnie inflacja była problemem wielu krajów, w ogóle globalnej gospodarki w latach 80. i stąd też polityka celu inflacyjnego była taka bardzo sexy, tak? Ale jakby umówmy się, dla większości osób cel inflacyjny jest pojęciem absolutnie niezrozumiałym. Jakby ludzie, gdybyśmy zrobili sobie sondę na ulicy, choćby, nie wiem, w Warszawie, już nie mówiąc gdzie indziej, to by pewnie nie wiedzieli w ogóle, co to jest cel inflacyjny, czy też nie potrafili określić jego poziomu. Więc cel inflacyjny był, moim zdaniem, służy bardziej jako pewnego rodzaju drogowskaz stabilności gospodarczej, którą bank centralny chce osiągnąć. Niestety w ostatnich latach cel inflacyjny stał się coraz częściej wymówką do tego, żeby prowadzić zbyt ekspansywną politykę. Tak, bo inflacja jest na niskim poziomie i inne jakby przejawy niestabilności gospodarczej są kompletnie zamiatane pod dywan, bo bank centralny zasłania się celem inflacyjnym. Przy czym nikt do końca nie wie, jaka inflacja w danym momencie jest neutralna dla gospodarki. I niekoniecznie cel, który był dobry 20 lat temu, jest dobry dzisiaj. Najbardziej absurdalnie było widać to w przypadku Japonii, gdzie przez lata cel inflacyjny wynosił zaledwie 1%. I Japonia i tak nie była w stanie tego celu osiągnąć. I w momencie, kiedy no, doszło tam do zmiany w wyniku wybrania na stanowisko premiera Shinzo Abe, który powołał też nowych bankierów centralnych, stwierdzono, to podnieśmy cel inflacyjny na 2%. No mogłoby się wydawać, no fajnie, no nigdy nie osiągnęli 1, to po co teraz wprowadzać 2? Przecież to nie ma sensu. Ale chodziło nie o to, że w ten sposób tą inflację się osiągnie, bo też nigdy się tego nie udało zrobić, ale o to, że to dało teoretyczną przestrzeń, teoretyczną taką jakby powód, czy jak ktoś złośliwy powie, jak ja, wymówkę, do tego, że można drukować więcej, że można zalać gospodarkę, jeszcze rynki bardziej pieniędzmi, no bo przecież jest daleko do celu. Czyli dzisiaj innymi słowy, my byśmy mogli sobie powiedzieć, a my chcemy mieć inflację 10%, więc wprowadźmy głęboko ujemne stopy procentowe, bo przecież nam dużo do tych 10% brakuje.
Więc tak jak powiedziałem, niestety to wszystko poszło w złą stronę i część ekonomistów nawet mówi, no tak, ale polityka celu inflacyjnego. Nie, polityka pieniężna to jest polityka, która powinna zapewnić harmonijny rozwój gospodarczy. Tak jakby w idealnym świecie gospodarka powinna mieć bardzo płaskie cykle, czyli nie mamy głębokich recesji, nie mamy mocnych ekspansji z wyskokami inflacji, spadkami do deflacji. Gospodarka się rozwija w sposób względnie harmonijny i inflacja oczywiście jest jednym z przejawów tego, że gospodarka nie jest w tym optymalnym stanie, ale tych przejawów jest dużo więcej, stopa bezrobocia, ale też są właśnie sytuacje na rynku mieszkaniowym czy na rynkach kapitałowych nawet. Jeśli mamy sytuacje takie jak dzisiaj, kiedy ceny nieruchomości pędzą bardzo mocno, bo zaburzona jest przez politykę pieniężną alokacja kapitału, no to nie jest to sytuacja zdrowa, więc pomysł nowozelandzkiego rządu, można powiedzieć, że on może trochę ma populistyczne podłoże, ale nie jest zły, on idzie w dobrym kierunku. Obawiam się jednak, że RBNZ-owi będzie ciężko jakby istotnie wpleść, tak zmienić politykę, żeby ten nowy mandat zaadresować i jednocześnie trochę nie strzelić sobie stopy, ponieważ Nowa Zelandia jest bardzo małą gospodarką i jeśli RBNZ teraz podniósłby stopy procentowe i powiedział, no dobra, to my chcemy zbić ceny nieruchomości albo przynajmniej zatrzymać ich wzrost, podniesiemy stopy procentowe, żeby kredyty były mniej atrakcyjne.
Przepraszam, a tutaj w tym momencie zapytam Cię od razu o cenę kiwi, czyli nowozelandzką walutę. Jaki będzie wpływ tego wszystkiego?
No właśnie, więc Nowa Zelandia jest, dla niej eksport jest dość istotny i teraz podniesienie stóp procentowych po to, żeby zmniejszyć atrakcyjność kredytów, no pewnie przy tym, co robią inne banki centralne, skłoniłoby kapitał spekulacyjny do napływu na nowozelandzki rynek, umocniłoby tą walutę i doprowadziłoby do problemów gospodarczych i dla eksportu, i dla inflacji, więc RBNZ ma trochę związane ręce. Tak naprawdę ta dyskusja powinna się odbyć na poziomie globalnym, na poziomie Fedu przede wszystkim, który cały czas eksportuje swoją politykę pieniężną na świecie, na poziomie EBC, ale oczywiście te banki uważają, że problemu nie ma i nie należy w ogóle tej dyskusji podnosić. Na grupy interesów tam są tak mocne, że skutecznie dbają o to, żeby to się nie zmieniło.
O reakcji banków centralnych na wzrost cen nieruchomości rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dziękuję za rozmowę. Miłego dnia, Przemku.
Dziękuję serdecznie.